Czy wiesz, Twitch czacie może, jak ciebie mi brak? Czy czujesz to, co ja, gdy w Lola gram? Jestem opętany jak solo zwierz. Kto jest temu winien, wiesz? Nie ma takich kluczowych słów, za które nie zbanowano by mnie. Przeczucie mam, że jednak spyta ktoś, co ten idol kurwa ćpie. A wszystko to, bo Twitch chat kocham i nie wiem, jak bez niego mogłem żyć. Choć pokażę ci, czym moja liga jest. Dla ciebie streamuję se. <laughs>